Ćwiczenie trzecie, strona osiemdziesiąta dziewiąta. Wyznacz objętość prostopadłościanu o podanych wymiarach. Zapisz otrzymane wyrażenie w jak najprostszej postaci. No i mamy podpunkt A. Trzy długości boków. Już nie było polecenia takiego, więc pomińmy fakt tego, że trzeba wyznaczyć dziedzinę, to znaczy każda długość, czy każdy, długość każdego boku musi być liczbą dodatnią, tak, i tak dalej. Standardowo trzeba to uwzględniać. Z racji tego, że to jest początek, to jest pierwsza klasa, tak, no to powiedzmy, że nie będziemy tutaj się zagłębiali w to, jeżeli nie ma tego w poleceniu, ale należy pamiętać, że takie rzeczy się liczy, tak. Zapisz wyrażenie w tej jak najprostszej postaci. Teraz prostopadłościany. Co to jest prostopadłościan? Jak mamy prostopadłościan, to mamy, to mamy coś podobnego do kartonu, powiedzmy, po butach, tak? No i teraz tak, mamy trzy różne długości boków, x plus dwa, x minus dwa i x kwadrat dodać nie cztery, tylko też dwa. Standardowo, gdybyśmy mieli jakieś a, powiedzmy tu jakieś a, tu jakieś b, tu jakieś c, to objętość to byłoby, to byłby iloczyn wszystkich długości boków wychodzących z jednego wierzchołka, czyli różnych trzech, można powiedzieć, nie? No to u nas taka objętość to będzie x dodać dwa razy x odjąć dwa i razy x kwadrat dodać dwa. I teraz jak, jak to policzyć? No jeżeli ktoś miał już, powiedzmy, do czynienia z wzorami skróconego mnożenia, no to wie, że łatwiej będzie policzyć najpierw te dwa pierwsze z tego względu, że jak przemnożymy, to zobaczycie coś, tak? W takim wypadku mamy x razy x, czyli x kwadrat, x razy minus dwa, czyli minus, minus dwa x, dwa razy x to dwa x i dwa razy minus dwa to minus cztery. Resztę przepiszmy. No i tu już widać, że to nam się skróci, czyli dostaniemy tak naprawdę x kwadrat odjąć cztery razy x kwadrat dodać dwa i to jest to, o czym, o co chodzi, tak? Zamiast wymnażać to, możemy zapisać, że x razy x, czyli a kwadrat odjąć dwa razy dwa, czyli b kwadrat, nie? Ale to jeżeli nie mieliście, to dojdziecie do tego na pewno. Póki co lecimy dalej. X do potęgi drugiej razy x do potęgi drugiej, czyli mnożymy pierwsze z pierwszym, x do potęgi czwartej. X kwadrat razy dwa to jest dwa x, oczywiście kwadrat, minus cztery razy x kwadrat to jest minus cztery x kwadrat i minus cztery razy dwa to minus osiem, czyli mamy x do potęgi czwartej plus dwa minus cztery, czyli minus dwa x kwadrat i minus osiem. I to jest podpunkt A. No ale mamy jeszcze podpunkt B i w podpunkcie B mamy x odjąć dwa, x kwadrat odjąć jeden i x kwadrat dodać jeden. No i zapiszemy tak. Objętość będzie równa x minus dwa razy x kwadrat minus jeden razy x kwadrat dodać jeden. No i znów x odjąć dwa i tym razem drugi, trzecie, drugi, trzeci nawias sobie przemnożymy w pierwszej kolejności. I znów możemy zrobić to tak, x do kwadratu razy x do kwadratu, czyli x do potęgi czwartej, minus jeden razy jeden, czyli minus jeden. No ale żeby nie było dla osób, które tego nie miały, x kwadrat razy x kwadrat to jest x do potęgi czwartej, x kwadrat razy jeden to jest x kwadrat, minus jeden razy x do potęgi drugiej to jest minus x do potęgi drugiej i minus jeden razy jeden to minus jeden, czyli x odjąć dwa razy, no i tu następuje redukcja wyrazów podobnych i utrzymuje, otrzymujemy x do potęgi czwartej minus jeden. No i mnożymy pierwszy z pierwszym x do potęgi piątej, pierwszy z drugim minus x, drugi z pierwszym minus dwa x do potęgi czwartej, drugi z drugim plus dwa. No i wypadałoby to jeszcze jakoś e, sensownie poukładać, czyli od najwyższej potęgi i otrzymujemy wynik naszego zadania.